Cześć, witam wszystkich hodowców królików rasowych. Dzisiaj nakarmiłem sobie króliki i dodam parę informacji. Dobrze, najpierw damy marchew samicy TU, samicy OSC, samcowi OSC, samicy TU też jeszcze jedną marchewkę damy i samicy OSC. Dobrze. Jak widzicie, tu jest mieszanka zbożowa, którą zrobiłem, która składa się z jęczmienia, granulatu, pszenżyta i żyta. To więc teraz damy sobie mieszankę zbożową. Jak widzicie, ona tak wygląda. Dobrze, teraz damy samicy TU, samicy OSC i samcowi OSC. Dobrze, to by było już na tyle. Teraz dam sobie pojemnik do góry. I teraz kilka informacji. Ta samica ma się wykocić 9 marca, to jest teraz ta środa. I czekam na jej wykot. Jak widzicie, przekupuję słomy, czyli to oznacza, że jest kotna. Dobrze. Ten samiec jest dobrej budowy, ładny. Zakupuję też parkę królików wiedeńskich niebieskich na wystawie w Opolu, w Bierkowicach. Dobrze, teraz przejdźmy do następnej. Ta samica ma 8 ładnych młodych. Pokażę je wam. Czekajcie, tylko pokażę. Teraz zastanawiam się nad dwoma królikami. Nad tym królikiem. Jak widzicie, on ma taki nosek, uszka. Mi się zdaje, że to będą takie dwa króliki są. I tu jest jeden żyd ladzisty, trzy kalifornijskie, trzy czarne i jeden rudy. To by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i właśnie jeszcze zadawajcie pytania pod tym filmikiem, bo za niedługo chciałbym dodać Q&A. To do zobaczenia.